Na tę paczkę czekałam całe 34 dni. Sprawdźmy, czy było warto. Polska marka Na Oko, która specjalizuje się w niepowtarzalnych wzorach i w wyjątkowych połączeniach materiałów. Impulsem do zrobienia zamówienia w tym sklepie była reklama tej marynarki. Gdzieś na Facebooku mi się pokazała i od razu zapałałam do niej miłością. Stwierdziłam, chcę ją mieć. Nie miałam świadomości, że tutaj wszyte są takie cekiny, że tutaj ten kolorowy wzór, który tutaj mamy, ta kratka, ona się błyszczy. Marynarka ma taki luźny krój, z tyłu jest różowa etykietka. Fajne są te trzy kolorowe guziki. To wszystko jest ciekawe, intrygujące i zwracające uwagę. A jednocześnie w odbiorze ta marynarka jest taka stonowana, no bo szara. Oczywiście jak weszłam już do sklepu Na Oko, no to nie mogłam się oprzeć, więc kupiłam też marynarkę w taką kolorową jodełkę. I też nie miałam świadomości, że ona się mieni, błyszczy, bo widzicie, w materiale jest taka złota nitka. Jest to dość interesujące. Z tyłu też znajduje się taki kolorowy element. Tutaj na rękawach też są kolorowe guziki, tym razem żółty i różowy. Spodobała mi się też taka biało-czarna bosmanka. Sprawdźmy, jak będzie na mnie leżała. Ale ta kurteczka jest ładna. Podoba mi się to, że jest raczej stonowana, czyli nie mamy tutaj kolorowych, krzykliwych guzików, tylko takie tradycyjne, klasyczne, czarne. I te guziki są i tutaj z przodu, i przy rękawach. Zobaczcie na to, co się dzieje w środku. Taka żółta, piękna podszewka. Ale to jeszcze nie koniec. To jest ta sama kurtka, tylko w innym zestawie kolorystycznym. No powiem wam, że wyglądam w niej świeżo i kwitnąco, wydaje mi się. Bardzo podoba mi się ten kolor, ten odcień. Podoba mi się to, że są tutaj pasujące guziki, czyli mamy tutaj taką piękną śliweczkę i tutaj z przodu, i przy rękawie. Pokazałam wam do tej pory 4 rzeczy ze sklepu Na Oko, pora na piątą. Zostawiłam tą marynarkę na sam koniec, bo mimo tego, że w sklepie na zdjęciach mi się podobała, to na żywo już zdecydowanie mniej. Więc jeżeli mam z czegoś zrezygnować, to na pewno rezygnuję z tej marynarki, bo nie dość, że nie podoba mi się ten wzór i dobór kolorów, no to jeszcze ten napis też nie jest w moim guście. Co zostawić, co oddać? Piszcie w komentarzu.